Witam naszych czytelników, witam naszych telewidzów. Szalenie się cieszę, że pan doktor Jerzy Pobocha skorzystał z naszego zaproszenia. Słowo szalenie nie jest przypadkowe, bo naszym gościem jest dzisiaj bodajże najsłynniejszy psychiatra w naszym kraju, pan doktor Jerzy Pobocha, od 53 lat biegły sądowy, postrach kryminalistów, ale nie tylko. Panie doktorze, czas mamy szczególny, wszystko się zmienia wokół nas. Czy mógłby pan przedstawić, oczywiście w telegraficznym skrócie, portret obecnie psychiatryczny przeciętnego pacjenta i porównać go z takim portretem sprzed, powiedzmy, 20-30 lat?
To większość widzów wie o tym, że stan psychiczny Polaków w ciągu tych ostatnich kilkudziesięciu lat bardzo się pogorszył. Złożyło się na to szereg takich przyczyn, zjawisk, które zresztą występują na całym świecie. Natomiast w pewnych dziedzinach no, nasze w cudzysłowie osiągnięcia są zatrważające. My mamy w tej chwili drugie miejsce w Europie, jeśli chodzi o ilość samobójstw wśród dzieci i młodzieży. Kiedy zawsze byliśmy gdzieś tam bardzo na tak zwanym szarym końcu. Drugie zjawisko to jest bardzo często występujące objawy depresyjne. Zgłaszanie się z powodu depresji. No i wszechobecne narzekania na stres. Z tym, że tutaj chciałem powiedzieć, że na część tych zjawisk to wpływ mają media. Mianowicie jest znane takie zjawisko, to się nazywa choroba studentów trzeciego roku medycyny. Jeżeli oni zaczynają czytać o chorobach i te objawy chorób im są unaoczniane, to zaczynają te objawy u siebie wynajdywać. I to
Panie doktorze, czy 30 lat temu Polacy statystycznie, psychiatrycznie byli zdrowsi?
znaczy na pewno mniej mieli informacji o chorobach, o stresie i tak dalej, i tak dalej. No, przykład. Proszę Państwa, czy powstańcy warszawscy powinni mieć stres, czy nie?
Oczywiście.
Nie mieli. Dlaczego? To jest zjawisko, które niestety w Polsce i na świecie nie jest wykorzystywane w właściwy sposób. Mianowicie to zostało zbadane między innymi na Uniwersytecie Stanford, ale to jest właśnie fenomen na przykład powstańców warszawskich czy innych ludzi, którzy walczyli ginąc i uważali, że tak muszą zrobić.
Otóż jeżeli człowiek ma jakąś ideę nadwartościową, tak to się nazywa w psychiatrii, to może być religijna, naukowa, polityczna, sportowa, czy jakaś jeszcze inna, czy rodzinna. I jeżeli on do tego usilnie dąży, to on jest odporny na stres. Ponieważ te inne wydarzenia są dla niego bez znaczenia, bo to jest dla niego najważniejsze.
Czy taką ideą nadwartościową jest, powiedzmy, wiara w Pana Boga?
Na przykład wiara w Boga, czy ci wielcy odkrywcy, prawda, no, Alzheimer tak pracował dzień i noc, że dostał zapalenia wsierdzia i w wieku 50 parę lat umarł. Tak był zafascynowany tą swoją pracą naukową. Więc nieszczęściem tego naszego pokolenia jest to, że ono nie jest ideowe i więcej znaczy mieć niż być.
Coraz więcej ludzi odchodzi od Kościoła. To także należy wiązać z tym tematem?
Tak. To też należy, bo jednak ci ludzie, no to znane zjawisko, ci ludzie na Syberii, w obozach koncentracyjnych, ci, którzy w coś wierzyli, w Boga albo w jakieś inne, no, że ja muszę przeżyć, bo mam na przykład żonę, dzieci, prawda, i tak dalej. Więc natomiast ci nasi, no niestety, nasze to szczególnie młodsze pokolenie, one takich ideałów nie ma. Tam jest ideał użyć, mieć, malować się, prawda, to u kobiet, stroić się u mężczyzn. I kolejny dramat tego pokolenia młodszego to jest, oni się za mało ruszają. Po prostu to będzie w przyszłości pokolenie kalekich ludzi z chorymi kręgosłupami i tak dalej. Myśmy na przykład, ja pamiętam moją szkołę podstawową, to ja nie chodziłem, tylko biegałem. Zresztą jak większość moich kolegów. W piłkę, powiedzmy, inne zajęcia. To było nie do pomyślenia, żeby człowiek siedział i tak, powiedzmy, <laughs> bez ruchu jak ci. To w ogóle nie do pomyślenia.
Ze smartfonem.
A później rower, no szkoła średnia, rower 80 km dziennie.
Panie doktorze, a propos słowa użyć. Chodzi o narkotyki. Mówi się, że na przykład marihuana odpręża i ułatwia funkcjonowanie. Co pan doktor na to?
Nie. Wyszła taka książka, polecam ją naszej ukochanej młodzieży. Marihuana i obłęd. Część z tych ludzi niestety dostaje psychoz i część z tych psychoz już ma do końca życia. Od czego to zależy? Jest to uwarunkowane genetycznie. Są osoby genetycznie predysponowane do wystąpienia psychozy. Jakie to są geny? Ano jeżeli w rodzinie na przykład były osoby chore na schizofrenię. I wtedy te osoby są bardziej predysponowane do wystąpienia. Także tych informacji się nie podaje. Poza tym no, młodzież, wiek przekory, jak się coś mówi, żeby nie robić, to właśnie ja zrobię, bo na tym polega ta młodzieżowa czy dziecięca przekora.
Jeden z psychiatrów powiedział, że marihuana Podobnie jak inne narkotyki, zamyka zwłaszcza młodego człowieka w szklanej kuli. On przestaje funkcjonować stopniowo i wyłącza się ze społeczeństwa.
Tak. Potem wyłącza się społeczeństwa, potem ona bardzo często na przykład powoduje lęki. Ci ludzie się boją chodzić po mieście, już nie mówiąc o tym, że mają psychozy, gdzie wydaje mi się, że są prześladowani, obserwowani, prawda, i tak dalej. Tu też właśnie no jest jednak wina mediów, bo tak w sposób taki bardzo łagodny, w pewnym sensie zachęcający o tym pisano, natomiast za mało tam było ostrzeżeń. Ostrzeżeń, czym to się może skończyć. Ale to jeszcze można nadrobić. Powinny być stale komunikaty takie Ministerstwa Zdrowia, ile osób dostało psychozy po narkotykach, ile osób dokonało ciężkich przestępstw pod wpływem narkotyków i tak dalej, i tak dalej.
Panie doktorze, szczególnie bulwersujący temat w ostatnich czasach, w ostatnich latach, miesiącach. Matki zabijają swoje dzieci, ojcowie zabijają swoje dzieci, dzieci zabijają swoich rodziców. Co się dzieje?
Znaczy, na to się też złożyło, to znaczy tak, no, przede wszystkim odporność społeczeństwa, ta psychiczna, bo nie ma tych idei, nie ma tych hamulców, prawda, etycznych, moralnych, religijnych, nie ma tych hamulców. Jak nie ma hamulców, no to łatwiej takie rzeczy zrobić. To są tak jak samochód bez hamulców, no nie wyhamuje. Oni nie hamują. To jest jedna rzecz. Dwa, no jednak nasycenie tego świata mediów no, tymi informacjami właśnie o przestępstwach, o zabójstwach, często jest to bardzo dokładnie pokazywane, to jednak zostaje gdzieś tam podświadomości, z tym, że z badań kryminologów wynika, że to oczywiście nie 100% społeczeństwa. Jest pewien odsetek osób, które mają pewne cechy osobowości, nie mają właśnie tych idei, nie mają zasad moralnych czy innych i oni właśnie łatwiej takim wzorcom ulegają. Tak jakby Freud by powiedział, gdzieś to im tam tkwi w podświadomości i w pewnym momencie jest używane.
Panie doktorze, czy Bóg będzie musiał zgłosić się do psychiatry? Mam na myśli Boga przez małe b. Otóż wyjaśnię.
Tak.
Jeden z profesorów Oksfordu, znany, nie chcę wymieniać jego nazwiska, bo uważam, że nie zasługuje na sławę, uważa, że Homo sapiens właściwie się kończy, już się skończył i następuje powoli epoka Homo Deus. Każdy człowiek będzie decydował o wszystkim, także wyznaczał swoje granice. Jak pan to widzi?
Znaczy, no tak, no to jest to u młodzieży szczególnie widać taki pęd, trend, żeby nie przestrzegać żadnych zasad. No to w ubiorze między innymi widać, żeby nie przestrzegał, to będę chodził z dziurami. Kiedyś tam ten aktor założył czapkę daszkiem do tyłu i na całym świecie zaczęli tak chodzić. Jako taki wyraz, zrywam z tymi zasadami i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo, bardzo, tak się wydaje, odkrywcze i nowoczesne i współczesne, ale ten Zasada, że brak jakichkolwiek zasad jest zgubna. Na przykład młodzież powinna, zresztą całe społeczeństwo powinno wiedzieć to, co Sartre napisał. Wolność i odpowiedzialność. Natomiast u nas preferuje się wolność bez odpowiedzialności. I ludzie, którzy nie są przyzwyczajeni do pewnych rygorów, przestrzegania zasad, oni później w tym życiu naprawdę mają źle, bo oni się wszędzie źle się czują w ruchu drogowym, no bo po co mi tam jakieś zakazy, nakazy? Ja będę robił, co będę chciał. Czy w innych takich sytuacjach, prawda? Wynika to między innymi z tego, że u nas jest taki stosunek do prawa bardzo lekceważący. Z czego to wynika? A ma to uwarunkowanie historyczne, bo albo zaborcy, albo ci okupanci, nieprzestrzeganie prawa, robienie wbrew prawu było wyrazem patriotyzmu. I to nam pozostało.
Taki paradoks, im więcej wolności, im więcej wiedzy też dzięki internetowi, więcej możliwości nawiązania nowych kontaktów. A temu wszystkiemu, tym procesom towarzyszy też fakt, iż coraz więcej ludzi ląduje na oddziałach psychiatrycznych.
Tak. Ja byłem w poniedziałek na konferencji właśnie o oddziałach psychiatrii sądowej, ale tych oddziałach, gdzie są przyjmowane osoby, które popełniły przestępstwa i to głównie te najcięższe przestępstwa, zabójstwa i tak dalej. W całej Europie, więc Niemcy, w Polsce zresztą też, coraz więcej potrzeba jest takich łóżek, ponieważ coraz więcej osób zaburzonych psychicznie dokonuje przestępstw. To jest raz. Dwa, polityka sądów jest taka, że żeby, że tak powiem, pozbyć się kłopotu, to szpital psychiatryczny. Więc to myśmy właśnie to wskazywali, że to jest niewłaściwy kierunek. Zamykanie wszystkich szpitalach psychiatrycznych nie jest wyjściem z sytuacji. Robić, żeby on nie popełnił tego przestępstwa, ale jeżeli będzie brał narkotyki, jeżeli będzie miał złe wzorce wychowawcze, jeżeli szkoła nie będzie miała właściwych narzędzi wychowawczych, których nie ma w tej chwili, została pozbawiona na skutek całego zespołu czynników. Ja jestem na to szczególnie wyczulony, ponieważ mój ojciec był dyrektorem liceum pedagogicznego, matka nauczycielką. Ja wyrosłem w rodzinie nauczycieli i wiem, jakie tam wtedy były stosowane zasady postępowania wychowawcze. Jeżeli nauczyciel nie będzie miał autorytetu i nie będzie mógł wymagać, to jest krzywda dla tych dzieci, ale to tym rodzicom trzeba wytłumaczyć, bo na wywiadówkach jest tak, bo to ci nauczyciele mi mówią, uczeń się nie uczy, nie odrabia lekcje, nauczycielka mówi do tego rodzica, na to on mówi, ale on mi mówi, że pani źle tłumaczy. Ale to nie, że ona źle tłumaczy, tylko on po prostu się nie uczy i nie odrabia lekcji.
Panie doktorze, jest pan zwolennikiem szkoły bez ocen? Szkoły bez wartości?
To znaczy, no to tak jakby zawody sportowe były bez których to miejsce nie. Znaczy jakieś muszą być, z tym, że one nie mogą mieć taki charakter, bo to co często pała tam, prawda, i tak nie, to nie. Nie, to nie może być, więc jeżeli on nawet rzeczywiście to, czyli można by zrobić tak, że tutaj nie stawiać tych takich złych ocen, ale że no widzisz, nie masz to, musisz się douczyć, musisz to, trzeba ci pomóc, prawda, i tak dalej, bo część tych uczniów jednak te takie bardzo negatywne oceny przyjmuje bardzo źle i to go zniechęca po prostu do nauki. Oni, no, do niczego się nie nadaje, prawda, i tak dalej.
Polska szkoła ma wiele problemów i jednym z takich przykładów są młodociani patostreamerzy, którzy zarabiają na nękaniu innych, na właściwie, no, można powiedzieć, sadyzmie.
Tak, więc niestety to jest zjawisko, które jeżeli są tylko skupiska ludzi, już to samo jest w wojsku, ta fala tak zwana, to samo jest w szkole. To są niestety takie osoby, które mają chęć przewodzenia, dokuczania komuś innym ludziom, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No i te osoby powinny podlegać takim działaniom, no nawet jak to <laughs> nazwać, resocjalizacyjnym.
Z czego wynika, panie doktorze, fakt, iż te filmiki oglądają też inni?
To znaczy, no, to tak jak w starożytnym Rzymie, to tam był jeszcze gorzej, bo oglądali, jak się morduje i tym się <laughs> zachwycali. Więc tutaj widok, że ktoś kogoś tam, no ja widziałem kiedyś właśnie, to już to już parę lat temu, jak kazano nawet mu kał zjadać i on za pieniądze to robił, prawda, w związku z tym no to odrażające, prawda, odrażające.
Jaki związek z tymi patologiami ma obserwowany chyba nie tylko w Polsce rozpad rodziny? Tworzy się inny model społeczny.
A to fundamentalny. Fundamentalny, ale tutaj, że tak powiem, jest temu winne społeczeństwo, ale również i prawo. Mianowicie takie przyzwolenie na życie w związku, który dzisiaj jest, a jutro go nie ma, czyli niedbanie o to, żeby ta rodzina miała stabilne, prawne między innymi zasady, to jest doprowadzenie społeczeństwa do zagłady. Dlatego, że ta rodzina to jest ta podstawowa komórka, gdzie się te osoby się wychowują, kształtuje się ich osobowość. Jeżeli oni żyją w różnych związkach, jeżeli to dla dziecka rozpad związku, odejście ojca czy matki, to jest dramat. To w skali stresu to jest na bardzo wysokim miejscu i o tym trzeba pamiętać. W związku z tym takie powiedzmy przyzwalające podejście, że tego, a dlaczego ty nie chcesz wziąć ślubu, bo co? Parzy cię to?
Gryzie cię to? Wysypki dostaniesz? Dlaczego? Przecież ta rodzina musi być na mocnych fundamentach. Tym bardziej, że najczęściej na tym najgorzej wychodzą kobiety, bo ona najczęściej zostaje z tym dzieckiem. Ten ojciec często nie chce alimentów płacić albo płaci za mało i ona jest w końcu ofiarą tej sytuacji.
Panie doktorze, taki modny temat ostatnio, kwestia płci. Czy płeć jest kwestią biologii, czy raczej kultury? Czy można samemu decydować o tym, czy się jest kobietą, mężczyzną, a może też wybrać sobie jedną z kilkudziesięciu innych płci, dowolnie właściwie ustalonych?
Ja w domu mam podręczniki seksuologii, gdzie jest napisane i na wielu stronach, między innymi na czym polega leczenie homoseksualizmu. W latach 70. takie książki wychodziły, ja mam. I taki był wtedy, taki był trend i tak wtedy postępowano i dlatego ten homoseksualizm był wtedy skrywany i on właśnie był prawie mało widoczny. Mało, mało był widoczny. To nie znaczy, że go nie było, bo wiadomo, że był, jest i będzie. Więc to jest tak. Natomiast Światowa Organizacja Zdrowia właśnie z przyczyn humanitarnych i tak dalej uznała, że to nie jest zaburzenie psychiczne, że to jest wariant normy. No i w związku z tym, że to, co w ostatnich czasach się dzieje, to ma to też pewne takie zjawisko kultury czy podkultury młodzieżowej. To w pewnym sensie zaczęło być częściowo jak gdyby modne. I tutaj też te ruchy, to, że oni powiedzmy chcą mieć jakieś tam prawa, prawda, i tak dalej, no to jest zrozumiałe. Z tym, że robią to w sposób taki często skrajny, hałaśliwy, demonstratywny, to raczej wśród społeczeństwa no, negatywnie, czy część nie, ale część społeczeństwa podchodzi do tego negatywnie. Więc powinni to robić w sposób bardziej umiejętny, przemyślany i w związku z tym bardziej skuteczny. To jest raz. Dwa, być może, to ja takich badań nie znam, być może, że ponieważ no, ekologia, kawałki plastiku, mikroplastiku, które mamy w mózgach i tak dalej, i tak dalej, być może spowodowało, że tych osób o innych orientacji seksualnej jest coraz więcej. Z tym, że tu jest taki problem, bo oczywiście ktoś może sobie wybrać, znaczy wybrać, jeżeli ma czuje taką płeć, no to chce ją realizować. Z tym, że w praktyce realizacja tego nie jest to rzecz taka, prawda? Część osób, które się na to decyduje, chyba nie do końca wie, no bo jeżeli kobieta sobie musi obciąć piersi, brać później te hormony męskie i powiedzmy często Często jest to rzecz bardzo trudna do realizacji. W związku z tym tutaj powinny być, nie znaczy, żeby zakazywać, tylko żeby informować, bo zdarza się tak, że ten popęd jest na przykład biseksualny, ale ta osoba jest w stanie się utrzymać w takim związku tym heteroseksualnym, mieć dzieci, no i funkcjonować w takiej rodzinie, no bo jeżeli ta kobieta nie ma dzieci, nie może mieć dzieci, no to z kolei to jest wbrew poczuciu macierzyństwa. To nie tak łatwo z siebie to wyrzucić. Niestety coraz więcej kobiet ma taką postawę do tego, że nie chce mieć dzieci, ale to w związku z tym nam grozi zagłada przede wszystkim tej tak zwanej rasie białej Europie, cywilizacji, bo nas zaleją ci Mahometanie, prawda, <clears throat> którzy się mnożą bardzo szybko i prosto i skutecznie.
A mają jakieś dolegliwości psychiczne?
To znaczy, no, to oni są przykładem, do czego na przykład może doprowadzić fanatyzm religijny, prawda? Więc to, jak to tak się pisze później w mediach, to on zeznaje, że zradykalizował się i mimo, że się urodził w Anglii, był tam wychowywany, dostawał pieniądze, skończył szkołę i tak dalej, to miał potrzebę, żeby wsadzić bombę w pociągu.
Panie doktorze, pociągnijmy jeszcze niestety ten pesymistyczny wątek. W głośnej książce Houellebecqa pod tytułem Serotonina główny bohater, widząc całą niegodziwość życia społecznego, też rozwiązłość swojej kobiety, idzie do psychiatry, tam dostaje psychotropy, czas mija, a on popada w coraz większą depresję i jest coraz bardziej nieszczęśliwy. Czy to jest wizja realna dla współczesnego mężczyzny, czy w ogóle ludzi?
To znaczy, to jest tak, <laughs> to w tej chwili mamy taką sytuację, że około 30% osób leczonych z powodu depresji wykazuje lekooporność. Czyli mimo leczenia nie uzyskuje się właściwego efektu. Z tym, że tam są zasady postępowania, między innymi takie, że w każdym właściwie przypadku depresji powinna być prowadzona psychoterapia i to ta poznawczo-behawioralna, ta, która jest najskuteczniejsza, ma największe podstawy naukowe, natomiast nie inne rodzaje psychoterapii, które są rozłożone na lata, które zwykle są przerywane wcześniej i mogą nie dawać takiego, jak trzeba, efektu. Natomiast żeby nie było tej depresji, to wcześniej trzeba ćwiczyć odporność psychiczną. Jeżeli ja całe życie wszystko miałem podawane na tacy, do szkoły mnie wożono, zakupy robiono za mnie, łóżka nie muszę sprzątać, Państwo wiedzą, że część dzieci prosi matkę czy ojca, pościel mi łóżko, bo to już jest tak duży wysiłek i stres, że oni już tego nie robią. Czy w pokojach między innymi dziewcząt jest taki bałagan, jakby tam tajfun przeszedł, prawda? A więc jeżeli ktoś stale żyje w takich warunkach <coughs> i nagle na przykład w zakładzie pracy czy gdzieś musi ponosić odpowiedzialność, musi się utrzymywać w pewnych rygorach, które są, były, są finansowych, takich, stosunków międzyludzkich, prawda, i tak dalej. I nie będzie tak, że może robić co chce, tylko ma robić to, co mu wolno od do, a dalej już nie. I nie zawsze będzie chwalony, tylko będzie oceniany, analizowany, często w sposób bardzo taki no, bezwzględny, jak to jest w korporacjach. Tam człowiek jest jakimś kodem i ten kod, na ile na przykład wyprodukuje w banku tam korzyści finansowych. Więc tu ludzie muszą <clears throat> i są, ja taką pacjentom zalecam taką książkę takiej amerykańskiej psycholog, muszą być przygotowani do pokonywania stresu. Nie bezradni, bezwolni, bezsilni, narzekający i tak dalej. To samo na przykład w zaburzeniach lękowych. Zaburzenia lękowe to są najczęstsze zaburzenia z wszystkich, jakie zna medycyna.
Panie doktorze, i ostatnie pytanie, wracając do <coughs> idei nadwartościowych. Czy są nam potrzebni egzorcyści?
Znaczy to jest siła wiary. Jeżeli ktoś w coś wierzy, no to jest siła sugestii, no, w hipnozie na przykład, czy w innych rodzajach. Więc jeżeli ktoś w to wierzy, prawda, a są tacy, którzy wierzą, to niekoniecznie w wykonaniu religii katolickiej, bo są inne religie, gdzie podobne się odbywają spotkania nawet całe takie w duchu Bożym, prawda, czy w duchu jakimś jeszcze innym. I dla część ludzi oczywiście będzie to skuteczne. Chciałem tutaj <laughs> powiedzieć taką rzecz w Polsce i w Europie właściwie niespotykaną, mianowicie osobowość mnoga. To występuje szczególnie w Kanadzie, w USA. Kobieta nagle zaczyna podawać inne dane personalne, ma inny życiorys, ale ma inny zapis EEG, inny cykl miesiączkowy. To nie jest żadna symulacja czy coś takiego. Jakie to są kobiety? Te, które właśnie doznały różnego rodzaju krzywd, w tym między innymi różnych seksualnych, i to jest ucieczka od rzeczywistości. Ona staje się inną osobą. I opisano przypadki, że wciela się po jakimś tam czasie kolejne, kolejne osobowości. To jest rzecz zresztą naukowo w dalszym ciągu mało wytłumaczalna, ale w Kanadzie jest to tak popularne, że profesor Ross otworzył specjalny instytut, który tylko się tym zajmuje. W Europie tego nie ma. A dlaczego teraz pytanie, dlaczego tam jest, a u nas nie? A, bo tam były filmy i książki, gdzie pokazano takie rzeczy. I to jest właśnie potęga autosugestii.
Choroby mogą być fascynujące, ale nikomu ich nie życzymy. Dziękuję, panie doktorze, za wizytę.
Dziękuję bardzo.